Kolejny poranek w Umbrii przywitał nas żarem, który w październiku wydaje się niemal nierealny. Słońce bezlitośnie przypomina, że choć jesień w kalendarzu trwa w najlepsze, włoskie lato ani myśli odpuszczać. Siedząc przed naszą przyczepą, czujemy jedno – potrzebujemy błękitu wody. Szybki rzut oka na mapę i zapada decyzja. Uciekamy nad morze. Planowanie podróży z małym dzieckiem to jednak nieustanne szachy z rzeczywistością. Setki kilometrów w pełnym słońcu i wizja dziesięciu postojów po drodze szybko studzą nasz zapał. Żeby nie spędzić dnia na walce z klimatyzacją, zmieniamy taktykę. Nad wielką wodę ruszymy o świcie, a dzisiaj? Dzisiaj damy się porwać Umbrii jeszcze raz. Wybór pada na Gubbio. Czytaliśmy o nim trochę, ale nie spodziewaliśmy się, że to miasto dosłownie wbije nas w fotel. Zanim zwiniemy markizę i pożegnamy te pagórki, chodźcie z nami zobaczyć miejsce, w którym podobno można znaleźć największą choinkę na świecie. Zostawiamy za sobą łagodne, sielskie pagórki, z których słynie Umbria. Gubbio leży nieco na uboczu głównych szlaków, przycupnięte u podnóża potężnych Apeninów. To właśnie bliskość tych gór sprawia, że krajobraz zmienia się tu błyskawicznie, stając się bardziej surowy i monumentalny. Gubbio to średniowieczne miasto, które przez wieki żyło własnym rytmem, odcięte nieco od zgiełku Rzymu i Florencji. Ta izolacja sprawiła, że czas jakby o nim zapomniał, zostawiając nam miasto w niemal niezmienionej formie. Zanim stanęliśmy w sercu Gubbio, musieliśmy zostawić auto na dole na parkingu, kilkaset metrów od starego miasta. A kuku?
Policja była, nie wiem, gdzie to jest.
A kuku. Potem ruszyliśmy pieszo w stronę Porta Castello. Przekroczenie bramy Castello to jak przejście przez portal. Kończy się współczesność, a zaczyna monumentalne średniowiecze. Gubbio bywa nazywane szarym miastem i teraz rozumiemy dlaczego. Nie ma tu tynku, nie ma pasteli, jest tylko goły potężny kamień.
Architektura jest tu pionowa, wysoka i niemal przytłaczająca, przez co miasto zyskało miano średniowiecznego Manhattanu. Każda uliczka prowadzi tu ostro pod górę, obiecując widoki, dla których warto się trochę zmęczyć. Podejście pod górkę tymi urokliwymi, wąskimi uliczkami ma swój finał na Piazza Grande. Nagle przed nami otwiera się gigantyczny taras zawieszony nad doliną. To architektoniczny ewenement. Ten plac to w rzeczywistości ogromny, wiszący most wsparty na potężnych arkadach. Piazza Grande jest jednym z największych wiszących placów, jakie kiedykolwiek zbudowano. Został on skonstruowany na ogromnej platformie wspartej na sklepieniach i łukach, które unoszą go ponad niżej położoną częścią miasta. Budowę placu rozpoczęto w tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym roku jako ambitny projekt urbanistyczny. Stanowi on arcydzieło średniowiecznej inżynierii i planowania miasta. Dzięki swojemu podwyższonemu położeniu plac pełni funkcję spektakularnego tarasu widokowego, z którego roztacza się zapierający dech w piersiach widok na dachy Gubbio i zieloną dolinę Umbrii. Plac otoczony jest przez dwa pałace. Pierwszym z nich jest Palazzo dei Consoli, czyli Pałac Konsulów. Jest to monumentalny budynek z czternastego wieku, który dominuje nad placem. Obecnie mieści się w nim Muzeum Miejskie oraz słynne tablice eugubińskie, czyli siedem brązowych tablic odnalezionych w Gubbio niespełna sześćset lat temu. Tablice te datowane są na trzysta do siedemdziesięciu lat przed naszą erą i zawierają inskrypcje w języku umbryjskim i łacińskim, które są kluczowym źródłem wiedzy o języku umbryjskim i starożytnych kulturach italskich.
To jest rozbójnik?
Ała! Dziecię, co się dzieje, co?
To jest rozbójnik.
Może on jest dalej głodny.
Kolejnym budynkiem przy Piazza Grande jest Palazzo Pretorio, czyli Pałac Pretorianów. Budynek, który pozostał niedokończony z powodów przerw w budowie w czternastym wieku. Dziś jest siedzibą władz miejskich. Chcieliśmy pozdrowić mamusię. Kuba jadł dzisiaj zupkę. Jaką? Fasolkową. No co się śmiejesz? Jadł. Mamy zdjęcie, mamy dowód.
Tak.
Gdzie byliśmy już? Na Grande Place. Co powiesz o Gubbio?
Średniowieczne miasteczko, w którym jest ponoć największa na świecie choinka. siódmego grudnia się zapala.
Szukamy jej i nie umiemy jej znaleźć, ale znaleźliśmy Grande Place.
Choinki nie będzie w październiku.
Nie? Ja myślę, że ona tu jest cały czas.
Ale idziemy do ponoć jednej z największych beczek na wino.
A będzie wino?
I ja cały czas liczę na przejechanie się tą rydwanową kolejką.
Rydwanowa ona się nazywa?
Jak w klatce. Klatkowo.
Piazza Grande już za nami. Przed nami coraz ostrzejsze podejście i nawierzchnia, która dla wózka byłaby drogą przez mękę, więc korzystamy z chusty, którą zabraliśmy na taką ewentualność. Kuba ląduje u mamy, a my możemy bez walki z kołami wbijać się w wyższe partie miasta. Po drodze mijamy jeszcze plac budowy. Nowoczesność czasem musi wkroczyć z młotem pneumatycznym, by odświeżyć stare chodniki. Choinka, o której wspomniała Ania, to nie jest zwykłe drzewko bożonarodzeniowe. To wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa największa choinka świata. Mieszkańcy Gubbio co roku od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku układają ją z setek kolorowych świateł na całym zboczu góry Ingino. Ma ponad sześćset pięćdziesiąt metrów wysokości i widać ją z odległości kilkudziesięciu kilometrów. Październik to jeszcze nie czas, by błyszczała, ale sama świadomość skali tego przedsięwzięcia na tych stromych skałach robi wrażenie. Naszym kolejnym celem jest zobaczenie największej beczki na świecie, a przynajmniej najsłynniejszej w tej części Europy. Beczka znajduje się w piwnicach z trzynastego wieku należących do Palazzo dei Canonici, czyli Pałacu Kanoników, położonego w pobliżu katedry Duomo. Przyszliśmy do wielkiej beczki. Jak tam w beczce? Ta dębowa gigantka, zwana Botte dei Canonici, pochodzi z okolic tysiąc pięćsetnego roku i potrafi pomieścić ponad dwadzieścia tysięcy litrów wina. Co najciekawsze, zbudowano ją bez ani jednego metalowego gwoździa czy obręczy, opierając się wyłącznie na genialnej konstrukcji drewnianej. Stojąc przy niej, człowiek zaczyna się zastanawiać, jak wielkie musiały być tu kiedyś imprezy, skoro potrzebowali takich zapasów. Ciekawe, ile osób umarło po wypiciu tego wina. Po wizycie w piwnicach idziemy dalej w górę, w stronę Palazzo Ducale, rezydencji książąt Urbino. Przechodzimy przez mniejsze audytorium, które jest zaledwie wstępem do prawdziwej atrakcji tego miejsca, tarasu Giardini del Voltone. I to jest ten moment, dla którego warto było się tu wspinać.
Z tego miejsca całe Gubbio leży u naszych stóp, a panorama rozciąga się daleko, aż po horyzont. Widać stąd idealnie nasz średniowieczny Manhattan, surowy, kamienny i niesamowicie zwarty. Dopiero z góry widać też, jak miasto genialnie wykorzystało teren góry Ingino. To idealne miejsce, żeby złapać oddech, nacieszyć oczy widokiem i poczuć, dlaczego Gubbio ma tak unikalny klimat. Z jednej strony czujemy potęgę historii, z drugiej jesteśmy tuż pod szczytem, gdzie czeka nas ostatnia atrakcja tego dnia, która jest równie szalona jak samo miasto. Mimo że widok z tarasu kusił, aby wjechać wyżej kolejką Funivia, o której wspomniała Ania, podjęliśmy decyzję o rezygnacji z wjazdu na sam szczyt. Te słynne ptasie klatki to metalowe kosze bez zabezpieczeń, a w trójkę z Kubą do tego w chuście byłoby to po prostu zbyt ryzykowne i stresujące. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Zamiast tego wybieramy spacer w dół malowniczą Via Cattedrale. To jedna z tych uliczek, które wyglądają dokładnie tak, jak je sobie wyobrażacie, myśląc o średniowiecznych Włoszech. Ciasna, wyłożona wytartym kamieniem i otoczona murami, które pamiętają czasy rycerzy. Schodząc z Via Cattedrale, wypatrujemy na fasadach domów coś dziwnego. Obok normalnych drzwi często widać drugie, znacznie węższe, z progiem zawieszonym kilkadziesiąt centymetrów nad ziemią. To słynne Porta della Morte, czyli drzwi śmierci. Według legendy służyły one wyłącznie do wynoszenia trumien z domu, by śmierć nie mogła wrócić tę samą drogą, którą wyszła. Schodząc w dół mijamy ponownie Fontana del Bargello, czyli fontannę szaleńców. Możecie tu w obecności mieszkańca Gubbio ubiegać się o patent szaleńca, okrążając ją trzy razy. Nie wiem, czy z Kubą w chuście to się liczy, ale klimat tego miejsca jest faktycznie lekko zwariowany. Kubuś, chcesz do Polski, do babci? pięć stopni i deszcz. Nie chciałbyś, syn. Idąc dalej, przechodzimy obok kościoła świętego Dominika. Zwróćcie uwagę na jego fasadę. Jest dość surowa i niekompletna. W średniowieczu i renesansie wiele budynków budowano latami, a pieniędzy często brakowało na ozdobne wykończenie z marmuru, które było wisienką na torcie. Mimo że do środka nie wchodzimy, bryła kościoła robi wrażenie, pokazując, jak wielkie znaczenie miała tu wiara i jak potężne były zakony w tamtych czasach.
Spacer w stronę Loggia dei Tiratori to idealne domknięcie naszej wizyty w Gubbio. Schodzimy coraz niżej, a surowy klimat szarego miasta powoli ustępuje miejsca otwartej przestrzeni doliny. Gubbio nas nie zawiodło. To miejsce ma w sobie coś surowego, a jednocześnie niesamowicie wciągającego. Nawet jeśli musieliśmy odpuścić szczyt góry, to co zobaczyliśmy po drodze w zupełności nam wystarczy. Idziemy dalej w kierunku Loggia dei Tiratori, czyli Loggi Strzelców. To kolejne niesamowite miejsce, tym razem położone niżej, w pobliżu głównego placu. Ta długa, imponująca loggia, podparta solidnymi arkadami, służyła kiedyś jako miejsce treningów dla łuczników i kuszników. Można tu poczuć ducha średniowiecznych turniejów. Później, na początku dwudziestego wieku, odbywały się tu targi zbożowe. Teraz my spacerujemy w cieniu tych samych łuków, którymi setki lat temu biegali obrońcy miasta, a potem kupcy, podziwiając przy tym panoramę doliny, która stąd wygląda zupełnie inaczej niż z góry. To tutaj nasz spacer po mieście szaleńców powoli dobiega końca. Gubbio w październiku bez tłumów, ale z tym palącym słońcem okazało się jedną z najlepszych decyzji wyprawy. Czas teraz wrócić do naszej bazy, odpocząć i przygotować się do jutrzejszej ucieczki nad morze, która, miejmy nadzieję, przebiegnie bez dziesięciu postojów.